Hejka wszystkim, z tej strony Kasia z kanału Kht Magnat i dzisiaj jest film w sumie trochę wyczekiwany przez Was, trochę nie, ale to jest film Q&A. W końcu odpowiem na Wasze pytania, które Was dręczyły przez tyle czasu, więc no, mam nadzieję, że wszystkie wątpliwości zwieją i nie będziecie się mnie już o to pytać. Więc na każdy komentarz pytający się o coś, co było w tym filmie, będę odpowiadać Q&A. No, dobra, słuchajcie, tak, nie wybierałam pytań, po prostu będę wszystkie czytała, co popadnie. Wszystkie. Bo no, było dużo, ale po prostu chcę, żeby każdemu odpowiedzieć, żeby na pewno wszystkich wątpliwości zwiać. Będę może czytać od kogo, ale nie wiem, czy mogę. Więc no, zaczynamy. Dobra, pierwsze pytanie. Czy będzie odcinek od Magdy Guzik 9669? Czy będzie odcinek, jak pokazujesz swój cały sprzęt dla hobbyhorse i koni na biegunach? Tak, będzie taki odcinek, tylko no nie wiem dokładnie kiedy. Muszę zabrać się za to w ogóle, w końcu posprzątać ten sprzęt swój, więc może wtedy, jak będę sprzątać ten sprzęt, to połączę to z pokazywaniem sprzętu, więc tak, na pewno to będzie. Czy będą takie odcinki, że jazda na różowo i inne kolory? Kiedyś takie coś było, na pewno na starym koncie, ale chcę w lato zrobić takie coś, słuchajcie. W lato na pewno, przynajmniej no jak się zrobi ciepło, że dni na różowo, na niebiesko, na czerwono, wiecie, no takie dni na różne kolory, jak robiła Marta albo ktoś, no wiecie, chcę takie coś zrobić, więc będą takie dni, będą takie odcinki. Czy masz jakiś szlejch? Mam, bardzo dużo mam koni szlejch, słuchajcie, no nie wiem, no z 40. Wraz ze źrebakami, no i mam całą stajnię, to też może zrobię taki oddzielny odcinek, że to pokazuję w ogóle, szlejch to Wam w ogóle nie pokazywałam prawie. Mam dużo pomysłów na odcinki, słuchajcie, mnie znowu natchnęło teraz. Jak powróciłam, to mnie natchnęło, mam miliard pomysłów na odcinki i muszę je w końcu zrealizować, więc muszę sobie pozapisywać na kartce, no i może w tym też będzie pokazywanie tej stajni szlejch albo coś w tym stylu, no bo nigdy nie widzieliście w sumie i warto pokazać. Od kiedy masz Magnata? O, Magnata, słuchajcie, to jest w ogóle mój pierwszy, pierwszy koń z hobby horse'ów, z koń na biegunach. Magnat jest ze mną już 11 lat. Nie. 13. Nie. 2, 13, 12. Ja się urodziłam, Magnat był. Bo mój tata ma pizzerię i moja mama i ja się urodziłam, jak ta pizzeria powstała. No, czyli ja już byłam na otwarciu pizzerii, no i wtedy też rodzice kupili Magnata, bo to jest w ogóle historia Magnata, że oni go kupili, żeby jakby dzieci w pizzerii na nim jeździły. No i później po kilku latach po prostu wzięli, jak już byłam trochę starsza, wzięli go do babci u mnie z tej pizzerii. No i ja później u babci na nim jeździłam, później założyłam konto, to jeszcze więcej na nim jeździłam, w lato go kąpałam. Magnat to ma za sobą ze 100 kąpieli, więc no Magnat to jest mój hard horse, hard horse, hard. Dobra, nieważne, no wiecie, o co chodzi. Serduszkowy koń, to mój ukochany Magnacik jest ze mną tyle lat, dlatego mi tak zależy na jego zawsze naprawie, żeby on jak najdłużej był, to jest po prostu legenda. Nawet jakby miał stać, to i tak bym go chciała, nawet bez jazdy, bo to jest moja legenda tego kanału, wszystkiego to jest legenda i dlatego kanał się nazywa KTH Magnat. Więc mam Magnata 13 lat. Z jakiego województwa jesteś, jeśli mogę wiedzieć? Nie wiem w sumie, czy mogę mówić to na YouTubie. Z województwa Mazo. Mazo. Wieckiego. Może YouTube nie wybaczy. Mazowie, no wiecie, o co chodzi, wiecie, no. Z tego województwa jestem. Gdzie jest na przykład Warszawa albo coś, więc jestem. No i super. Województwa jestem. Więc tu mieszkam. Nie powiem wam, w jakim mieście. Znaczy, no mogłabym powiedzieć, ale nie chcę, żeby <laughs> YouTube mi skasował konto. Więc lepiej nie będę mówić. Ile masz hobby horse? Blake mi odszedł, kochani, kto nie wie, no to wpadajcie na film, że Blake odszedł, ale chyba już wszyscy to widzieli, no ale Blake'a już nie ma. I będę robić kolejnego hobby horse'a i chcę wam nagrać też z tego film. I już wam mówię, ile mam na razie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz mam 6. Miałam 7, a teraz mam 6. 6, 7! <laughs> Więc mam teraz 6 hobby horse'ów. Dobra. Ile lat jeździsz konno? 7. Dziękuję. 7. I mega cię lubię. Pozdrawiam cię, Madzia. Dziękuję, że mnie mega lubisz. <laughs> Jakby, no. <clears throat> Dobra, dalej. Ile masz lat? To jest pytanie od Ala Podłoga Koniara 123. Ile masz lat? Nie mogę to powiedzieć. Słuchajcie, <clears throat> nie to, że ja się wstydzę, czy coś w tym stylu, nie. Ja po prostu nie mogę powiedzieć, ile mam lat, bo tak wcześniej zostało mi zbanowane konto. I straciłam moje konto, które miało 2000 subskrypcji, właśnie przez to, że powiedziałam, ile mam lat, więc nie mogę jakby tego powiedzieć. Ale nie wiem, czy mogę powiedzieć też, do której w ogóle klasy chodzę, ale mam chemię i fizykę. Więc możecie się domyśleć, do jakiej klasy chodzę. No, ale mam chemię i fizykę. Więc, ale jestem w podstawówce. Dobra, dalej. Ile lat masz magnata? To już odpowiadałam. Czy Ania na coś choruje? Nie hejt, pytam. Ania ma zespół Downa. No, wiecie. O, tak. To jest taka wada już. Ania ma zespół Downa, chodzi na logopedię, rozwija się, więc i tak już jest lepiej z Anią, Ani rozmową, ale jak czasem nie rozumiecie jej na filmach, to właśnie dlatego, że właśnie trzeba mieć takie jakby doświadczenie z tą rozmową w niej, żeby rozumieć to, co dobrze ona mówi, bo czasem nie jest po prostu to zrozumiałe. Ale tak, Ania ma zespół Downa. Gdzie kupujesz konie na biegunach? Może te pytanie to po prostu mi się powtarza, nie pod postem z Q&A od każdego, tylko to mi się powtarza pod każdym filmem. I mi się nie chce odpowiadać na 10 komentarzy tego typu, więc teraz, wszyscy słuchajcie teraz. To jest odpowiedź na pytanie, gdzie kupuję konie na biegunach. Już tego nie powtórzę nigdy więcej. Nie powtórzę. Teraz to powtarzam. Konie na biegunach kupuję. Magnat, to opowiadam, był kupiony przez moich rodziców kiedyś. Pestka jest kupiona też dla Ani na urodziny kiedyś, bo to jest koń Ani, ale no była kiedyś Ani na urodziny kupiona, więc przez internet. A Elvis, Marvel, Munio, znaczy Munio to ze stajni uratowałam, ale Elvis, Marvel i tak dalej, one są z Vinted i OLX. Marvel jest z Vinted, a Boże nie, Marvel, tak, z Vinted jest Marvel i Elvis. Te dwa są z Vinted i tak. Słuchajcie, możecie kupować na OLX-ach, tam są mega tanie, fajne, naprawdę super jakości. Fajne, naprawdę tanio możecie kupić, a nie są jakieś zniszczone, więc polecam Wam albo OLX, albo Vinted. Naprawdę bardzo dużo jest, wpisujcie sobie, kupujcie na tych i tanie są, bo kosztowały po 5 dych, więc się opłaca. Jaki jest Twój najdroższy koń na biegunach? No. Najdroższy, no to był oczywiście...
Pestka. Ogólnie tak to teraz, przeliczając na te pieniądze, co teraz są, no to by był najdroższy oczywiście Magnat, bo Magnat kosztuje teraz 600 zł. Jak moi rodzice go kupowali, to wtedy ten koń kosztował 90 zł. Zobaczcie, o 500 ponad złoty podrożyły się te konie przez 13 lat, więc no kiedyś kosztował jakby 90 zł, teraz kosztuje 600 coś złoty Magnat, więc ogólnie na teraz przeliczając, to najdroższy jest Magnat, ale kiedyś kupując, no to była Pestka najdroższa, bo ona była kupiona, nie wiem, 5 lat temu, 6, coś takiego i ona kosztowała wtedy prawie 300, więc kupiona została drożej Pestka, ale teraz drożej ogólnie są wystawione konie jak Magnat. Dalej. Pozdrowisz. Tak, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Ala Koniara 123. Nie skasujcie mi, proszę. Dobra. <clears throat> Nieważne. Tak, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. I tak, bardzo Cię lubię oglądać i dzięki Tobie mam swojego konia na biegunach i ma na imię Luna. Bardzo mi miło, że... Znaczy, bardzo się cieszę, że dzięki mnie masz konia na biegunach. Super, dziękuję, że mnie bardzo lubisz. W ogóle, słuchajcie, was jest tyle miłych komentarzy, że mnie bardzo lubicie i tak dalej. Ja się po prostu tak cieszę. Dziękuję za takie komentarze, ja wszystkie wam będę serduszkować. No, ja wszystkie biorę do siebie i w ogóle jeszcze jeden taki, no, dodatkowa informacja. Spotkałam na koniach moje dwie, trzy obserwatorki. Oglądały moją całą jazdę, nawet jedna mnie nagrywała. Więc się tak mega jaram. I jeszcze mojemu tacie mówiły, że znamy Anię, znamy Sławusia, więc się tak jaram. Jak to widzicie, to pozdrawiam. No tak, więc dziękuję za te wszystkie miłe komentarze i to. I przechodzimy dalej. Czy to jest od KC Siroko. Siroko? Coś takiego. Czy zrobisz vloga z Anią, jak jeździ na Elvisie? Ostatnio robiłam takiego <laughs> vloga. Więc no, jeśli nie widziałaś jeszcze, to możesz wpadnąć. Wtedy jeździłam ja i Ania. Ania jeździła na Elvisie, ale chcę zrobić taki film, że Ala Ania przejmuje mój kanał i Ania będzie tylko jeździła, a ja ją będę kamerować. Dajcie znać, czy chcecie, piszcie w komentarzach, czy chcecie taki film. Więc tak, Ania już jeździła, ale możemy jeszcze raz. W jakiej stajni jeździsz? Kurna. Na razie nie chcę odpowiadać na to pytanie. Ja wam odpowiem, ale to nie teraz, dobra? Te wszystkie pytania, w jakiej stajni jeździsz, ja wam to odpowiem. Na pewno prędzej czy później wam odpowiem, ale na pewno nie w tej chwili. Twój ulubiony koń ze stajni. Ode mnie ze stajni jest Galicjusz ulubiony mój. Galicjusz. A z drugiej stajni Joszka. Z tej stajni co ostatnio byłam Joszka, a z tej stajni co jeżdżę, dzisiaj nawet jadę, to jest, no, Galicjusz. Ulu koń z twoich koni.
No ja wam mówiłam, wszystkie bardzo lubię, ale najdłużej jednak, największy sentyment mam do Magnata. Na drugim miejscu Burza. Wszystkich, bardzo wszystkie lubię, ale najbardziej Magnat, nie? Najbardziej. Najwięcej ze mną przeżył itp. Ile lat jesteś w Hobby Horse? Już 3 w sumie, zaraz minie, no 3 lata. Nie, no ogólnie 4 lata, jeśli, bo od 2022, ale jeżdżę z 3,5, coś w tym stylu, więc trochę już jestem. Od ilu lat jeździsz na koniach tych domowych? A, no to tyle samo, 3,5. Na koniach, na biegunach bardzo długo już jeżdżę, to już naprawdę długo, nie pamiętam już nawet ile, z 7 lat więcej, więcej, na pewno więcej, ale no na hobby horsach 3,5. A, i pozdrawiam Cię, KC Sikoro. Słuchajcie, za chwilę do Was wrócę, za momencik, tylko muszę jedną rzecz ogarnąć. Dobra, jestem. Moment. Błyszczyk. I tak, dalej pytania. Dobra. Pozdrowisz na filmie. Kocham Cię, nigdy się nie poddawaj, jesteś cudowną osobą i moją inspiracją. Napisała to Ekuzuza Ptytik. Pytlik. Eku Zuza Pytlik. Bardzo Cię, Zuzia, pozdrawiam, naprawdę dziękuję Ci. Jestem dumna, że jestem Twoją inspiracją. Cieszę się, że chcecie mnie oglądać, więc pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Zuzia. Po prostu super. Jak mi takie komentarze przyjdzie, to po prostu dzień staje się lepszy. Więc bardzo Ci dziękuję, Zuzia. Pozdrawiam Cię. Gdzie kupiłaś Elvisa i Magnata? Ja już mówiłam, na Vinted. I od Ali dostałam Elvisa, ale Elvis był kupiony na Vinted. Gdzie kupić od Ciebie takiego hobby horse? Na przykład za 150 zł. Słuchajcie, ja tak to ogólnie nie sprzedaję hobby horse'ów. Blake to był jeden hobby horse, którego sprzedałam, bo Blake'a jakby ja sprzedałam, bo w wakacje ja na nich jeszcze nie jeździłam na hobby horse'ach. Ja po prostu go zrobiłam, żeby go sprzedać, a później się z nim związałam i po pół roku nagle ktoś go kupił. I zapomniałam zdjąć ogłoszenia, ale no wiecie, już poleciał do jakiejś dziewczynki, bardzo się ona ucieszyła, było to na jej urodziny, więc już się jakby pogodziłam z tym, że już go nie ma. No ale jednak dalej mi jest przykro, no nie wiem, może będę sprzedawać, ale jeszcze nie wiem dokładnie, Kiedy? Muszę zrobić najpierw jakieś hobby horsy. Nie wiem, nie chcę sprzedawać Hafi ani Firefly, ale chcę w najbliższym czasie robić hobby horsa, więc może przy okazji zrobię drugiego, żeby sprzedać. Więc zobaczymy, nie powiem jeszcze, jaka maść. Ale no zobaczymy, więc na razie nie można nigdzie kupić, ale może będzie można. To było pytanie od Uli Sobieralsce, jakieś 6, 7, 7, 6, 6, 5. Więc no. Ile masz przeszkód hobby horse? Nie mam, znaczy ja używam płotków do biegania jako przeszkody, ale no chcę sobie kupić takie do hobby horse'ów specjalne, a na razie nie mam. Ale chcę sobie do hobby horse'ów kupić przez internet, więc za niedługo będę już miała, ale na razie nie mam. Na razie używam innych rzeczy do przeszkód. Dalej, o Boże, tutaj jest moja stała widzka KTH Titanic. Tak, to jest moja stała widzka. Od początku, jak tylko kanał założyłam, naprawdę szacun. Naprawdę Cię bardzo serdecznie pozdrawiam. Już wiecie, bez nawet Twojej prośby pozdrawiam Cię, naprawdę chcę wynagrodzić jakoś te najbardziej aktywne osoby. Na razie jeszcze nie wymyśliłam, jak dokładnie, ale no naprawdę szacun KTH Titanic, bo jesteś od początku, komentujesz mi cały czas, więc naprawdę super. I teraz od Ciebie pytanka. Gdzie kupujesz konie na biegunach? Odpowiadałam OLX i Vinted. Ile masz łącznie koni? Szybko policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10. Nie. Co? 6. 11. Teraz automatycznie mam 11 koni. Tak szybko teraz odpowiadam, bo już trochę czasu trwa ten film. 11 koni mam. Ile masz rodzeństwa? Brata i siostrę. Brat ma 6 miesięcy, Ania ma 8 lat. O kur... O kurw. Jeszcze raz. Mam brata i siostrę. Nie mogę. Młodszych. Najlepsza przyjaciółka. Kurna, no jak będą to widzieć moje wszystkie koleżanki, przyjaciółki, to ja nie chcę jakby porównywać jakby ich do siebie. Mam taką jedną chyba ulubioną, ale nie chcę jakby jakoś mówić tutaj przy wszystkich, jak ona się nazywa. No, możecie się domyślać, ale <laughs> no, ale nie mogę powiedzieć. Które konie są Ani? Jest Pestka. Tylko, no i Euforia, której na co dzień nie ma na kanale. Ulu Hobby Horse, bo no nie wiem, nie mam ulubionego. Ulubiony koń prawdziwy odpowiadałam. Ile masz koni na biegunach? 5.
5. 5. W jakim województwie mieszkasz? Mówiłam. Pozdrowisz. Pozdrawiam Cię jeszcze raz, KTK Titanic. Jestem Twoją fanką. Jestem moją ulu youtuberką i dajesz mi siłę na dalsze uprawianie ho, ho, hy, hy. Bardzo się cieszę. Jaki jest najstarszy i najmłodszy koń? Ojej, najstarszy jest Magnat, najmłodszy jest Hafi. Znaczy nie, w sumie nie Hafi. Marvel pod względem bycia umie, ale nie wiem. Muszę zrobić im kartki, paszporty, to wszystko, słuchajcie, są oddzielne filmy, mam milion pomysłów na filmy. Spokojnie. Sprzedałabyś mi hobby horse'a? Jak wystawię, to wtedy będę Wam na bieżąco mówiła, że wystawiam. Na pewno. Tylko najpierw muszę po prostu powystawiać, ale na razie nie mam co do sprzedania. Czy się martwisz, czy nie martwisz się hejtem? Czy hejtują cię w szkole? W szkole trochę mnie hejtują. Znaczy, no wiecie, że tak się śmieją, że na hobby horse jeździsz, że jeździsz na koniach, ale ja już się przestałam tym przejmować, trochę teraz to ucichło. Ale tak to się tak hejtem nie przejmuję. Po prostu tych hejterów olewam teraz, bo więcej widzę, że jest tych miłych osób niż tych hejterów, więc po prostu już na to nie zwracam uwagi. Wolisz prawdziwe konie czy na biegunach? <laughs> Oczywiście, że wolę prawdziwe. <laughs> Konie na biegunach to wiecie, jest taki dodatek. Ja najbardziej lubię konie prawdziwe, wiadomo, nie będę wolić zabawki od prawdziwego konia, ale konie na biegunach też bardzo, bardzo lubię. No i słuchajcie, to będzie koniec moich pytań. Jeszcze odpowiedź na to, ile kosztowały konie. Też było pod jakimiś innymi filmami, więc Marvel kosztował 50, a Elvis kosztował nie wiem ile, bo dostałam go. Więc tak, to tyle. Na wszystkie pytanka, które zadaliście, odpowiedziałam. Jeśli macie jeszcze jakieś inne pytania niż te, co były w tym filmie, to piszcie, ja może Wam odpowiem pod filmem i tak dalej, więc no. Tak, żebyśmy po prostu zamknęli temat tych pytań, co tutaj są na tym filmie, a jak chcecie nowe zadawać, no to zadawajcie, ale już nie te same. Więc dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego filmu. Dzisiaj jeszcze dla Was ponagrywam shortsy z koni. I co? I dziękuję za oglądanie i bajo!